Cześć, witam Was wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam na kolejny odcinek z serii Farmers Life. Tutaj trochę popracowałem, uzupełniłem wodę. Teraz uzupełnimy trochę opał. Wrzucimy zacier i e, trzy godziny. Dobra, cztery godziny. Niech się, niech się pali. Wiem, że pewnie będzie potrzebne, potrzebny dłuższy okres czasu. Dobra, jakieś kura. Kurde. Dobra, no nieważne. E, jeszcze tak w międzyczasie, tak zwanym, postarałem się o krzaczek malin, e, sadzonkę jabłoni i trzy krzaczki, trzy krzaczki jagód. Dobra, myślę, że możemy tutaj nasze kapusty, warzywa i w ogóle inne sadzonki tutaj, no, oczyścić z chwastów. Tylko żeby to jeszcze tak dało fajnie odchwaścić, to by było dobrze, ale to no nie bardzo. Myślę, że już się więcej chwastów nie pojawi. No to jedz. Dobra, i rosół się skończył.
Trzeba dobrze wycelować o tu. No tak średnio z tym celowaniem. Dobra, chyba wszystko. Tutaj, tutaj nie ma. Tutaj tytoń zagłusza. Dobra, marchewka jedenaście godzin, cebula jedenaście, dziesięć godzin. Dobra, za dziesięć godzin. O, jeszcze tutaj. A to? Dobra. No i dobra. Yy, tego. Opielone. Także spokojnie można e, można sobie pójść w sumie na ryby, wiecie? Dawno nie byliśmy na rybach. Tylko może jeszcze e, wezmę i schowam do kompostownika to, co zgniło. Kurde, ale to niedługo się kompostownik rozleci, bo będzie za dużo. Dobra, i wszystko. Dwa słoiki. Chociaż czy ja rybę potrzebuję do jedzenia? I tak mam tego od groma. Że co, pójdę może do lasu. Do lasu pójdę, tak. Pójdę na polowanie. Dawno nie było polowania. Chociaż ryb też dawno nie było. Dobra, przekonaliście mnie. Pójdziemy na ryby. Mamy własny, prywatny staw. Idziemy na ryby. Idziemy na skróty tędy. Przez własne pole. No jeszcze tutaj trzeba coś wymyśleć. Ale to już to już może kiedy indziej. Dzisiaj po prostu będziemy się relaksować na rybach.
Yy, tylko nie mam nic do jedzenia, ale dobra, daleko, daleko nie jesteśmy od domu, więc na spokojnie. Zobaczymy, jakie ryby tutaj biorą. Dobra, coś tam złapało. Jakaś mała ryba. Hop. Karp? Karpik? Karpik. Super, no to dobra. Będzie na Boże Narodzenie. O, i już znów mamy rybę. Raz na tą stronę, raz na tą stronę. Byleby tylko żyłki nie zerwać. Też chyba karpik będzie. Chociaż nie, to jest mniejsze. Jakaś płotka albo coś. No jest masz to koło i tak dalej. To jest leszczyk. No i dobra. Granatami nie będziemy tutaj łowić ryb. Bez przesady. Niech se bracia łowią w tartaku. W tym swoim strumyku. A to będzie okonik. Mniejszych nie było. <laughs> No. Kurczę, no dawno, nie, dawno nie, tutaj nie tego. Nie łowiliśmy. Ale ten staw zarósł. Ciekawe, czy można zrobić coś, żeby go oczyścić, ale to No i dobra, kolejny. Cóż to za maleństwo. No, karp był największy do tej pory. O, jakaś spora ryba. Czyżby kolejny karpik? A nie. Jakiś worek. Co? Młotek, nożyce i... O, i piwo. Cztery butelki. Kurczątko. A ostatnio to karaś był chyba. No dobra, no to co? Jeszcze. Dobra, jakaś ryba, bo prowadza, nawet widać kształt. O. No. Dobra, nie narzekaj. Ważne, że ryba. Dobra, złapiemy tą rybę i idziemy po bimber, bo już się wyprodukował. No, idziemy do Haliny, Heleny po nagrodę. No i dobra. Nie narzekaj, Kazimierz. Bez przesady. Nie musisz od razu rekina łapać. Dobrze mówię, co?
Dobra, idziemy tutaj po butelkę i coś my tutaj wyprodukowali. Weź butelki. Kurde, bimber. Ja pierdzielę, ale się tutaj będzie działo. Czekajcie, może byśmy dodaj opału. Dobra, cztery godziny dziewięć minut. Niech będzie. Eee, wiecie co, ja bym rybę wrzucę do spiżarki. Później je wyfiltuję. Można na razie odłożyć wędkę. Idziemy do Haliny. Halina i Tadeusz. Tak? Czy Helena? Już nie pamiętam. Ja to podejrzewam, że ja chyba na odwrót te ule zrobiłem, ale... No nic, dobra. No nieważne.
Kolkim Nirza Zabor.
Mam coś dla ciebie. Jakaś nagroda.
Memina Zij Zinam Wibaxisai.
O! Kurczę. Kolejny napitek z przeszłości. Mój ojciec miał małą obsesję na punkcie miodu. Widać to zresztą po jego brzuchu. Napić się też bardzo lubi. Od jakiegoś czasu ciągle wspomina, jak to nigdy w życiu nie pił miodu pitnego. U mnie produkcja leci pełną parą, interes musi się kręcić. Nie mam czasu na eksperymenty z nowymi napojami. Jednak ty jako początkujący gorzelnik mógłbyś się wiele nauczyć przy okazji. Mam przepis, składniki. E, so, składniki zdobądź sobie sam. Jeśli ci się uda zrobić przyzwoity miód pitny, to odwiedź mnie z dwoma butelkami. Mm, miód. E, dobra, zgódźmy się. E, tylko tak, zobaczmy, co my tutaj dostaliśmy od cukier. Cukier i słoik. I chyba jakiś... Dobra, i jakiś przepis dostaliśmy. J, napitek z przeszłości. Przygotuj zacier miodowy. E, potrzebuję miód. Będziesz miała tutaj miód jakiś?
Kolkim Nirza Zabor.
I za ile? I czy będzie mnie stać? Jabłkowy.
Eee, to jest jagodowy, owsa, ziemniaczany, plaster malinowy. A gdzie masz miód? Łaska. Nie masz miodu? To pocałuj mnie w nos, wiesz? No, lecimy do, do nas. Eee, dobra, chociaż do nas, no to mo- dobra. Eee, tam się hajcuje. Eee, tutaj tylko butelki zostawię. Eee, ryby do spiżarni i cukier do spiżarni. Jeden cukier, dobra, ryby, tak. Piwo, słoiki. Tu. Rybki. Eee, p, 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 p. Spożyj. Dobra, spożyj. Spożyj. E, butelki się przydadzą. Tutaj słoiki, tutaj jest zupa grzybowa. Bigos. E, wiecie co, może jajka wezmę. Weźmy. Dobra, piętnaście jajek niech będzie. Nie na handel, tylko... Czekajcie, bo za dużo tutaj też tych sprzętów też nie, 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 nie bardzo. Motyka. Dobra. Dwa młotki. Piła, kosa. Dobra. Lecimy to ogarnąć.
Młotki to jest tylko pana. Ohandlujmy. Cyk. Cyk. I nożyce. Dobra. Tutaj u tej miłej pani zhandlujemy piwo. Potwierdź. I cukier dziewięćdziesiąt. Dobra, weźmy cukier. Ma pani miód. Tylko nie wiem, ile w dzień potrzebne, bo nawet, nawet nie spojrzałem. Dobra, wrócimy się do domu. Kolejna butelka gotowa. Super. Hmm, przecież ja mam butelki. Czego tam zaglądasz? Weź butelki. Super. Dorzućmy jeszcze opału. Kolejny bimberek. Z samego zapachu i widoku można się upić. Dobra, buteleczki tu. Yy, dobra, na razie wrzućmy tutaj. Butelki wody też weźmy ze sobą. I woda będzie tutaj, pod dwójeczką na razie. Cukier wrzućmy. E, pytanie. Mm, ja potrzebuję... O! Mam wszystkie. Zacier miodowy. Potrzebujemy w sumie jeden miód. E, może bym tak ulepa postawiał. Myślę, że tutaj byłby idealny. Tylko teraz tak, na ul. sześć, osiemnaście desek. osiemnaście desek. osiemnaście desek. Gdzie dają deski? Pytanie. osiemnaście, trzydzieści sześć. pięćdziesiąt dwie deski na trzy ule, o ile dobrze liczę. Dobra, weźmy tyle, ile po, po tego mówi. Weźmy młotek.
No i dobra, i lecimy. Postawimy sobie ul. Czy tutaj? Dobra, postawmy sobie tutaj ul. Eee, B. Ul. Z tej strony. Dobra, tutaj jest tył, tutaj jest przód z tego co widzę. Dobra, jeden ulik. Drugi. I trzeci. Dobra, starczy. Tylko nadzieję, że desek mi starczy. Dobra. Trzeba się rozwijać. Dobra, i teraz pytanie. Bierzmy. Nie ma co, nie ma, kontynuuj, nie ma co zbierać, tak? Jeszcze. Dobra. Mam nadzieję, że muchy się tam nie zalęgną. Dobra, odkładamy młotek. Żeby nie było. Jeszcze pięć desek nam zostało. Dobra, przy najbliższej okazji trzeba będzie e, deski porobić. Ile ja mam tej kasy? czterysta pięćdziesiąt sześć. Dobra, na razie nie będę nic kombinował. E, to co, idziemy jeszcze sobie połowić rybki. Może znowu jakiś worek z fantami się znajdzie. Chociaż ja bym trochę więcej e, kurek chciał. Więcej jajek by było. No, myślę, że tak. O, już mamy rybkę.
Też jakieś maleństwo chyba idzie. Albo mi się tak wydaje. Tyłem do przodu. Pyk. Co mamy? Leszczyk. Dobra, zazwyczaj sobie trafiają się mniejsze. Eee, czekajcie, ja sobie tylko jajka wezmę. Tutaj, żeby były pod ręką. I rzucamy dalej. No i myślę, że przy tak sielskich warunkach pożegnamy się tutaj na, na przyłowieniu rybek, także dzięki bardzo, że byliście ze mną, że spędziliście ze mną te pół godzinki. Jak się podobało, to dajcie łapkę w górę, jakiegoś subika. No i oczywiście w komentarzach też dajcie znać, co wam się podobało, co wam się nie podobało. No i zapraszam na kolejne odcinki. Także dzięki, do zobaczenia, cześć.